Czy pamiętacie ten fragment jednego z odcinków serialu Świat według Kiepskich?
Kancelaria Adwokacka Tadeusz Kozioł, Kozioł and Partners.
Proszę, e, tak jest. B, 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 B. Co my tu mamy, gdzie my tu mamy? B, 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 B. O. Jest e, testament i akt ostatniej woli pani Rozalii B, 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 B Kiepskiej.
Czy rzeczywiście kancelaria adwokacka może służyć jako przechowalnia testamentu? Tak. Spadkodawca ma pełną swobodę w wyborze miejsca ulokowania testamentu. Można zdecydować się na jego powierzenie adwokatowi jako osobie zaufanej. Warto jednak uprzedzić kogoś o jego istnieniu lokalizacji, aby uniknąć problemów z odnalezieniem dokumentu po śmierci spadkodawcy. Gdy testament zostaje pozostawiony adwokatowi, to on, tak jak każda inna osoba, u której znajduje się dokument, powinien go dostarczyć do sądu spadku, jeśli dowie się o śmierci spadkodawcy. Naszym zdaniem jednak w takiej sytuacji lepiej sporządzić testament u notariusza, który też sam go przechowuje, ale jednocześnie wpisuje go do notarialnego rejestru testamentów, jeśli spadkodawca sobie tego zażyczy. Ułatwia to późniejsze odnalezienie dokumentu. Interesujące? Będą kolejne materiały, a tymczasem...
Do widzenia!